Piąteczka, kochani, witam Was serdecznie. Słuchajcie, dzisiaj zrobimy sobie zupę, ale to nie byle jaką zupę, ponieważ jest to grochówa wojskowa. Także jak to się robi, zaraz zobaczycie. Bierzemy się do roboty. Do przygotowania grochówki wojskowej potrzebujemy następujące składniki. Pół kilograma obranego i umytego grochu, około 400 g kiełbasy śląskiej, dwa ząbki czosnku, dwie średnie cebule, dwie średnie marchewki, przyprawy takie jak sól, pieprz, około 3 łyżek majeranku, suszony czosnek granulowany, ziele angielskie, liść laurowy, 400 g łopatki i 400 g żeberek. Zaczynamy sobie od kiełbasy, kroimy ją w kostkę. Następnie kroimy sobie mięso w kostkę. Siekamy czosnek drobniutko, cebulę w kostkę. Kroimy w półksiężyce marchewkę. Na rozgrzaną patelnię wrzucamy sobie mięsko i kiełbasę i czekamy, aż wytopi się z leksza ten tłuszcz i się podsmaży. Ok, troszeczkę widzimy, że już puszcza tłuszczyku, nawet wody. Chwilę jeszcze smażymy. Dodajemy cebulę i czosnek. Mieszamy. Do garnka całą zawartość z patelni wrzucamy sobie, hop. Słuchajcie, jest taki zapach tego czosnku, tego mięska, no petarda. Musicie zrobić, bo inaczej no nie da się tego przekazać. Przemieszamy jeszcze chwilę. Wlewamy 1,5 litra wody. Mieszamy. Dodajemy przyprawy sól i pieprz, liść laurowy, ziele angielskie, żeberka. Czekamy, aż się zagotuje, mięso zmięknie i dalej dodajemy nasze produkty. Ok, kiedy mamy już zagotowaną zupę, wrzucamy sobie groch, całe pół kilo, marchewkę, mieszamy i teraz gotujemy tak długo, aż mięso zmięknie. Wyznacznikiem gotowej zupy będzie miękkie mięso oraz miękki groch.
I zobaczcie, zupa już jest praktycznie gotowa. Sam ten groch już sprawił, że zupa się fajnie zagęściła. Teraz kończymy nasze przyprawianie i zupa jest praktycznie gotowa. Teraz wyłączamy sobie palnik, żeby się nie gotowało i dodajemy sobie majeranek i czosnek granulowany. Mieszamy. I zobaczcie, tu już jest gotowa zupa. Czyż to nie pięknie wygląda? Zaraz będziemy kosztować. Kochani, jest gotowe. Zupa wojskowa, zupa grochowa wojskowa. Do tego tylko brakuje jeszcze, jak chcecie jakiejś konkretniejszej wkładki, nie ma problemu. Ale no smak rewelacja. Jak ją zrobicie? Sami stwierdzicie, więc polecam. Zróbcie sobie taką w domu. Dziękuję Wam dzisiaj, wszystkiego dobrego. Cześć!